Przedstawiamy krok po kroku przykładowe wykonanie schodów z mikrocementu. Aplikacja mikrocementu na schody, jak i podłogi powinna odbywać się po zakończeniu innych prac budowlanych związanych z wykańczaniem ścian i sufitów. Przygotowanie podłoża. Skucie nadlewek betonu. Surowe żelbetonowe schody najczęściej dalekie są od ideału. Pierwszą konieczną czynnością jest mechaniczne usunięcie wszystkich nadlewek i garbów. Następnie usuwamy powstały pył i gruz. Kolejnym krokiem jest wyszlifowanie całej powierzchni schodów. W tym celu używamy szlifierkę kątową z liliową tarczą do szlifowania oraz systemem odsysania pyłu. Po wstępnym wyszlifowaniu oceniamy stan równości i wymiary poszczególnych schodów. Zwracamy szczególną uwagę na wszystkie wypukłe elementy schodów, tak zwane garby. Każdy taki wypukły element poddajemy kolejnemu szlifowaniu, aby uzyskać właściwą płaszczyznę powierzchni. Zazwyczaj takie zabiegi pozwalają w wystarczający sposób przygotować schody do aplikacji mikrocementu. Zdarzają się jednak sytuacje, kiedy konieczne będzie nadlewanie kilku lub wszystkich stopni. Mikrocement może być również aplikowany na schody z istniejącą okładziną z płytek ceramicznych. Jeśli takie schody posiadają kapinosy, to najczęściej zostają one obcięte. Następnie takie schody również poddajemy procesowi szlifowania w celu korekty drobnych nierówności oraz zwiększeniu ich porowatości. Tak przygotowane schody betonowe lub z istniejącą okładziną z płytek należy zagruntować. Gruntowanie podłoża najczęściej wykonujemy za pomocą jednej warstwy produktu ASDecorative Primer C po uprzednim rozcieńczeniu wodą w stosunku jeden do jeden. Primer C nanosimy równomierną cienką warstwą za pomocą wałka lub pędzla, tak aby nie występowały zastoiny. Bardzo chłonne podłoża zaleca się zagruntować dwukrotnie. Warstwy podkładowe. Jako pierwszą warstwę podkładową najczęściej stosuje się ASDecorative Elastic. Mieszankę przygotowujemy według następujących proporcji. Od zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwa litra wody plus zero przecinek piętnaście do zero przecinek dwa litra resiny Elastic na każdy kilogram suchej zaprawy Elastic. Odmierzamy odpowiednią ilość wody, do której dodajemy tyle samo resiny Elastic i dokładnie mieszamy. Następnie dosypujemy przygotowaną wcześniej porcję suchej zaprawy Elastic. Całość mieszamy dokładnie, aż do uzyskania jednorodnej konsystencji. Jeśli w warstwie podkładowej chcemy zatopić siatkę, to zaprawę rozprowadzamy przy pomocy pacy zębatej.
Następnie wklejamy siatkę i natychmiast wygładzamy zaprawę tak, aby przecisnęła się przez oczka siatki. Każdy stopień oklejamy osobno wcześniej dociętym fragmentem siatki. Łączenia siatki wykonujemy w narożnikach wewnętrznych. W ten sam sposób wykonujemy pozostałe stopnie. Na drugi dzień po wyschnięciu zaprawy przy pomocy packi lub szpachli usuwamy drobne nierówności. Następnie zaleca się przeszlifować wszystkie płaszczyzny szlifierką oscylacyjną. Ręcznie dopracowujemy detale. Po czym dokładnie odkurzamy całą powierzchnię. W przypadku aplikacji na istniejących płytkach zaleca się ponowne zagruntowanie w celu ujednolicenia chłonności podłoża. Warstwy nawierzchniowe można wykonać w różnych wariantach. Przykładowe układy warstw. Dwa razy medium lub dwa razy rustic lub dwa razy base lub dwa razy base i dwa razy medium lub dwa razy base i dwa razy rustic lub dwa razy base i dwa razy fino lub dwa razy base, jeden raz medium i jeden raz fino. Prezentowany dzisiaj układ warstw to dwa razy base i dwa razy rustic. Proporcje mieszanki ASDecorative Base: dwieście mililitrów wody plus pięćdziesiąt mililitrów pigmentu na jeden kilogram base lub dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody na jeden kilogram base. Pracę najlepiej jest zacząć od góry schodów. Szczeliny dylatacyjne utrzymujemy w czystości przy pomocy długiej szpachli. Przy użyciu szpachli oraz pacy profilujemy narożniki. Identycznie wykonujemy kolejne stopnie.
Podsychającą powierzchnię delikatnie oczyszczamy. Pacą lub szpachlą ścinamy drobne nierówności, w szczególności na krawędziach, a następnie dokładnie zamiatamy przy użyciu miękkiego pędzla. Jeśli chcemy uzyskać większy stopień gładkości, to drugą warstwę base nakładamy na jeszcze wilgotną warstwę poprzednią. Aby nie uszkodzić świeżej powierzchni, pod kolana i stopy podkładamy dwucentymetrowej grubości styrodur. Pracę ponownie zaczynamy od góry schodów. Drugą warstwę mikrocementu aplikujemy w ten sam sposób jak pierwszą. Taśmy malarskie usuwamy jeszcze przed związaniem mikrocementu. Kolejnego dnia wyschniętą powierzchnię szlifujemy, w zależności od potrzeb i oczekiwanego efektu. Najczęściej stosuje się papier ścierny o gradacji od osiemdziesiąt do stu pięćdziesięciu. Szlifierką obrabiamy płaszczyzny, a detale i trudno dostępne miejsca obrabiamy ręcznie. Po zakończeniu szlifowania całość dokładnie odkurzamy. Jeśli uzyskany efekt jest zadowalający, to dwie warstwy A S Decorative Base mogą być finalną powierzchnią gotową do nałożenia powłok zamykających. Taki wariant to podstawowa i zarazem najtańsza opcja wykończenia schodów. My nałożymy jeszcze dwie warstwy mikrocementu A S Decorative Rustic. W przypadku aplikacji mikrocementu na płytkach zaleca się ponowne zagruntowanie w celu ujednolicenia chłonności podłoża. Taki zabieg zmniejsza ryzyko wystąpienia widma fug. Proporcje mieszanki A S Decorative Rustic: dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody plus pięćdziesiąt mililitrów pigmentu na jeden kilogram Rustic lub trzysta mililitrów czystej wody na jeden kilogram Rustic. Przyległe powierzchnie znowu zabezpieczamy taśmą malarską.
Zaczynając od najwyższego stopnia nakładamy pierwszą warstwę mikrocementu RUSTIC. Szczeliny dylatacyjne utrzymujemy w czystości przy pomocy długiej szpachli. Całość prac wykonujemy w podobny sposób jak wcześniejsze warstwy z mikrocementu BASE. Podstawową zasadą jest to, że każdy rodzaj mikrocementu aplikujemy w możliwie najcieńszej grubości, na jaką pozwala zawarte w nim kruszywo. Wszystkie kolory z palety standardowej ASDecorative możemy dowolnie rozjaśnić, zmniejszając ilość dodawanego pigmentu lub nieco przyciemnić, nie przekraczając jednak podwójnej dawki pigmentu. Zmieniając ilość dodawanego pigmentu, należy korygować ilość dodawanej wody. Wygodniej jest aplikować mikrocement po dwa stopnie, zostawiając dwa stopnie przerwy. Takie rozwiązanie daje możliwość mobilności i korzystania ze schodów podczas aplikacji. Całość aplikacji wykonujemy analogicznie jak w przypadku warstw z mikrocementu BASE. Dla uzyskania wysokiego stopnia gładkości drugą warstwę możemy aplikować na jeszcze wilgotną warstwę poprzednią. Jeśli zależy nam na bardziej strukturalnej powierzchni, to drugą warstwę aplikujemy po całkowitym wyschnięciu pierwszej. My nasze schody wykonaliśmy techniką mokre na mokre. Pamiętajmy o usunięciu taśm malarskich przed związaniem mikrocementu. Następnie zostawiamy schody do pełnego wyschnięcia. Na drugi dzień wykonujemy szlifowanie końcowe. Najczęściej stosuje się papier ścierny o gradacji od osiemdziesiąt do stu pięćdziesięciu. Szlifierką obrabiamy płaszczyzny, a detale i trudno dostępne miejsca obrabiamy ręcznie.
A następnie dokładnie zamiatamy przy użyciu miękkiego pędzla. Po szlifowaniu dokładnie odkurzamy całe schody. Tak przygotowaną powierzchnię wstępnie uszczelniamy produktem ASDecorative Impregnat. Impregnat wcieramy wilgotną gąbką. Robimy to tak, aby nie dopuścić do powstawania zastoin lub zacieków. W razie potrzeby impregnację można wykonać dwukrotnie. Jeśli po wyschnięciu pierwszej warstwy impregnatu wyczujemy szorstkość powierzchni oznaczającą, że pozostały na niej drobiny pyłu ze szlifowania, należy usunąć je przy pomocy filtru ściernego. Tak przygotowaną całkowicie suchą i dokładnie odpyloną powierzchnię zamykamy dwiema warstwami poliuretanu Sealer Aqua. Sealer Aqua, podobnie jak inne produkty, stosujemy zgodnie z aktualną kartą techniczną. Składnik A dokładnie mieszamy, wstrząsając pojemnikiem przez kilka minut. Po otwarciu pojemnika odmierzamy na wadze potrzebną ilość składnika A. Następnie dodajemy składnik B do składnika A w stosunku jeden do trzech. Oba składniki dokładnie ze sobą mieszamy. Po czym dolewamy od piętnastu do trzydziestu procent wody i ponownie dokładnie mieszamy. Tak przygotowaną mieszankę aplikujemy przy pomocy wałka lub natryskiem. Drugą warstwę aplikujemy po całkowitym wyschnięciu pierwszej warstwy. Najlepiej po dwunastu godzinach i przed upływem dwudziestu czterech godzin. Pełne utwardzenie powłoki poliuretanowej następuje po około siedmiu dniach. Tak wykonane schody będą efektownym i ważnym elementem każdego wnętrza.
Jeśli i Ty chcesz samodzielnie wykonać aplikację mikrocementu, skontaktuj się z doradcą, który pomoże Ci dobrać odpowiednie ilości poszczególnych składników oraz udzieli wsparcia technicznego na każdym etapie realizacji. Więcej informacji znajdziesz na stronie a s d sklep kropka p l lub a s d studio kropka p l. Wszystkie prezentowane produkty można zakupić w naszym sklepie internetowym a s d sklep kropka p l. W przypadku dodatkowych pytań pozostajemy do Państwa dyspozycji. Przed aplikacją produktów ASDecorative należy zapoznać się z aktualnymi kartami technicznymi dostępnymi na stronie a s d sklep kropka p l. Zalecane jest wykonanie aplikacji próbnej celem oceny efektu końcowego oraz wprowadzenia ewentualnych korekt.